Region Hopsa.
Nie, Ola, Ola nie ma tego.
Mhm.
Ola nie ma moda.
Ale było, było napisane na czacie, że you are dead.
Dobra, więc e, wy tego na razie nie widzicie, ale...
Okej, już widzimy.
E, Okej, dobra. E, Filip, czyli FaoilT, zaczął e, z Ninja Tabi, Doran's Blade'em i jedną potką. Jego skille to dwa w Q, jedno W e, i postawił już jedną pułapkę. E, Swierku kupił...
Nic.
Nie, on kupił Chain Westa, Cloth Armora i...
Chain Westa e, i Cloth Armora. Z tego co widzę, będzie szedł pod szybkiego Thornmaila, z tego co wynika z tych, tych itemów, chociaż mogę się mylić.
No tak, no będzie raszował od razu Thornmaila i...
<laughs> Ale bez potek na początek. Hmm?
No bez potek na początku, no nie wiem, <laughs> ci ciężko mu będzie na pewno troszkę przeżyć tam.
Spotek.
Filip też ma tylko dwa potki, jedną nawet.
Zoba-
To jest nic.
Zobaczymy, co tu, co tu jest do kombinowania.
Okej.
Już, już pułapki na pierwsze.
Okay. Szynek chce mieć pozdro, to niech ma X D, X D, X D.
Ja chciałem pozdrowić Pagera, najlepszego zagramiara na świecie. Jest moim idolem. <laughs>
Okej.
Majnuję go.
No i zaczyna się to, co...
Zaczyna się wkurzanie tymi dzidami.
Dzid, dzi, dzi, dzidale.
Te pułapki, te pułapki będą wszędzie w tych krzakach.
No, minion nie wszedł. Zdecydowanie większa przewaga będzie, jeśli chodzi o C S, będzie dla Nidali, jestem tego pewien.
No na razie nie krakaj, bo jest cztery do trzech, więc wszystko może się zdarzyć.
O C S na pewno będzie, słuchaj. Na pewno, bo ona ma straszny ten... Zobaczymy, no w sumie. Jeszcze nic nie mogę, faktycznie nie mogę tak przesądzać.
Chwileczkę.
Chwileczkę.
Ale należy też wspomnieć, że Filip ma skina, kurde, takiego drogiego za dwieście pięćdziesiąt R P ków, a skina Elo skilla zero. Stara odwieczna zasada.
Ale że co? Bo nie słyszałem, musiałem...
Skina Elo skilla zero. Czyli to, że masz skina, nie oznacza, że masz skina.
No, dzięki Sherlocku.
Proszę. Do usług.
piętnaście do, do ośmiu.
Zbyszek e, pisze na konfie u nas, że, że trzyma za Filipa kciukacze. <laughs>
Ciekawe. <clears throat> Okej. osiemdziesiąt A D. siedemdziesiąt dziewięć. Hmm.
Zobaczymy, co z tego wyniknie. Na razie będzie pasywna gra. No, <laughs> próba wbicia.
Nie, Świerku się wbił Filipa.
Próba wbicia w Jax w tego... Boże, Filipa. Tylko niestety nie wyliczył, że wierzę go może. No i ulti Filipa. Hmm. Ciekawe, co z tego wyniknie. Dali w ogóle jest dobra na jeden na jeden, ona ma strasznie.
Potwierdzam, raz e, ten, grałem Arama właśnie z T-Rexem, jeden versus jeden. E, mnie wylosowało Nidalee, a mu bodajże... Chyba też Jaxa nawet, nie pamiętam, ale...
Ja nie oszukuj.
Co nie oszukuj, wylosowało chyba Jaxa, co, co ci wtedy wylosowało?
Ja nie pamiętam, żebyś, żebym grał, jak ty miałeś Nidali. Ja, ja, gra, ja grałem
Człowieku, ty płakałeś, że ja z tego...
No
Lux
Że ja z tego...
dobra, nieważne.
wtedy.
Że ja z tego kotka czepiałem.
Ja grałem w Lux wtedy.
A ja Nidalee?
No, ty Nidali, ja Lux.
A no tak, tak, i ty wtedy wygrałeś, ale ty też cisnąłem ci tym koteczkiem.
No ale wygrałem.
Ale wygrałeś.
<laughs>
O matko.
<laughs> Taoczin, co tak cicho na czacie, bo tak. O, ładna dzida.
O, okej.
No, będzie ciężko tutaj. Poszedł Świerku zaryzykował po apteczkę.
O, i jeszcze dostał.
Znaczy,
Oczyn.
Taoczin.
dwóm dziesięć widzów więc.
W ogóle Kirex, mamy już trzy H P.
To C K P.
No trzy serduszka.
To kiedy ja gram? W jaki dzień?
Aha.
Ty, um, no czwartek.
Czwartek, tak? Może będzie czwartek.
A ja gram jutro, więc zapraszam.
I też będziesz walką na Nie osiemnasta, czekaj.
Osiemnasta, tak?
Kuźwa, gdzie ja mam te wszystkie kartki?
Osiemnasta.
E, nie, ty grasz jako ostatni.
Nie no, oddaj mi tą osiemnastą, jebać.
Chcesz tą osiemnastą jednak? Dobra.
Musisz jeszcze przeciwnika zapytać.
<laughs> A, było blisko.
Dobra, masz. Masz i spadaj. E, Świerku, co to jest low H P, mimo tego, że ma low... A, ładny heal.
Filip zły. O, i jest pierwszy.
Oj.
O matko.
Ja pierdzielę!
Filip, jesteś gównem.
Świerku Filipa. Filip ciota!
<laughs>
<laughs>
I'm so bad, no.
A, dobra.
Daj spokój.
<laughs>
Ale fajnie, że zaryzykował.
Lamus. Filip, bo byś przegrał.
Fajnie, że zaryzykował.
W ogóle jesteś...
O, matko.
Hmm, Swierku się nie zabija, żeby mnie nie odgadł.
E, dobra, zobaczmy na, na itemy Nidalee po śmierci. Kupił drugiego Doran's Blade'a, kupił Shena i kupił Vampiric Sceptera.
Mhm.
I szarżuje na Świerka. Robi Tower Dive'a następnego.
Tak, jest. <laughs>
Udało.
Ja mógł się Świerku tutaj troszkę inaczej zachować, na przykład wpadając już pod tą nawet wieżę, żeby się cofnąć.
Ale to jest Nidalee, jej koteczek, kurde, doścignie każdego.
Chyba, że nie popi.
I Singeda.
Jest Trinity. Co i będzie Hextech pewnie.
Tak, tak.
Trinity.
I jak Trinity, ten...
Boże, Trinity, Thornmail. Ach, też jestem zmęczony.
Jeszcze, ale jeszcze nie zrobił żadnych butów. Filip zbiera apteczki.
Przepraszam.
<laughs>
<laughs> Byłem skuś.
Boże.
Tego energy drinka.
Ej, a ogólnie to jest ostatni mecz?
No.
Tak, dzisiaj tak.
Może jakiegoś normala potem zagramy?
Na streamie?
Mhm.
Z tobą nie. <laughs>
Na streamie będzie mało ludzi, więc wiesz, nie ma co już tego streamować.
Jest, jest pięćdziesięciu.
pięćdziesiąt?
pięćdziesiąt jeden, no.
A, no to jednak myślałem, że będzie mniej.
Napiszcie, czy chcecie.
Z widzami możemy pograć.
No.
O, możemy Arama z widzami grać.
Mhm.
Właśnie, no właśnie. E, ten, kto chce Arama, niech pisze tutaj na czacie, ja sobie pozapisuję.
Łapa w górę, kurwa.
No, łapka w górę. E, napiszcie niki z Lola, ja sobie ten, ja sobie je zapiszę i zapraszam.
No, kto chce Arama komentarz, kto chce normalne są Ezir, to niech lajkuje.
No. <laughs> e, dobra.
Jak chcecie Arama, to subujcie.
To szare.
Po prostu.
<laughs>
No, chcecie Arama, to sub, bez suba nigdzie nie gracie.
No. To...
Tylko, że mnie.
Nie, jak chcecie Arama, to unsuby, jak dacie unsuby, to zagramy. <laughs>
<laughs> Czy był Taocina, nie? Taocina usubujecie, to gramy z wami. Dobra. E, nie, na e, Eune. Tak na... Czekaj, na iście? Tak, na iście, na iście.
No, jest git.
Dobrze, co ja mówię.
<laughs> Pager w tym momencie tak, tak ciotowato wyszedłeś.
Czym?
No mówiąc, że nie wiesz, na którym serwerze grasz. Czy na pewno na iście? <laughs>
Bo wiesz, yy, na, na, na Westie masz szwabów, nie?
Zobacz lepiej, co się dzieje.
No właśnie widzę, Świerku tutaj na low H P, a Filip próbuje go zabić.
Wiem, wiem, ale to zabrzmiało jak Pallaside, którego napisałem, że zagrałbym z nim pięć na... Jak umawiałem z Pala z nim. Mówiąc, oczywiście zagramy na, e, na iście. On mówi, ale ja gram na Nordiki.
<laughs> Mu zajebał wstydziny. <laughs> To było fajne. <clears throat> Matko. No cóż, dwa jeden dla hmm, tego, dla Filipa, siedemdziesiąt do trzydziestu. A tak jak myślałem, będzie miał lepszą farmę od niego.
No dziwi mnie, że w dziesiątej minucie na Aramie nie ma jeszcze butów, no. To trochę boli.
No ale zraszował Thornmaila jak stek.
Thornmaila.
O dobra, teraz robię buty Ninja Tabi.
Aha.
Kupił sobie Vampiric Sceptera.
Mhm.
Skeptera.
Skefter.
Nekrit, ty masz taki nick? trzy X L? Ale te dzidy to są naprawdę op. O, Jax zbija Filipa. Poszedł Ignite. Filip traci połowę H P.
No jakby, jakby tak się ten Świerku postarał, to może by jednak coś tam mu zrobił.
Ha, to jest trzy L. Nie no.
God damn it. Mm, a mnie gardło boli.
Ale Świerku daje radę, nie ma co.
<coughs> Tak.
To trzeba mu powiedzieć. Daje radę i nie daje się aż tak mocno dominować, bo tu jednak Filip go pusznął, no ale...
Świerku najważniejsze, że imprezy dobre robi, tak? Z tego co słyszałem.
Nie. Znaczy on nie robi dobrych imprez, on, on chodzi na dobre imprezy.
On wystarczy, że jest na imprezie. On idzie na imprezę.
Aha, on chodzi na dół.
O kurde! O.
Pięknie tutaj Filip to zrobił, fajny kontratak z jego strony, na kociaku. No i tak jak myśleliśmy.
To chyba będzie najszybszy mecz, bo tak ogólnie trwa po dwadzieścia minut plus, nie?
jedenaście... Tak, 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 tak. No zobaczymy jeszcze.
A co do tego, co do tego Arama, co wy ludzie, tylko trzech chce grać, was jest tu pięćdziesięciu trzech, a trzech chce grać, naprawdę. Dobra, Filip się zabił, zobaczymy, co kupi.
Tam.
O, tutaj, dobra. Eee, co, co kupi? Hextech. Hextech.
To może jeszcze raz, jakby ktoś tam nie załapał, e, gramy po tej grze Arama z widzami, także mówcie tam Piotrkowi, jakie macie niki na Nordiku i, i możemy grać, nie ma żadnego problemu.
Dominiko, twój nick już zapisałem, okej. Okay. Eee. Najlepiej jakbyście dodali mnie do znajomych, ja już wam podaję mój nick. Żeby było... No...
Chciałbym dzisiaj zagrać. <laughs>
Eee, Radek chce zagrać, okej. Porym chce zagrać. Eee, Jala...
No i Deathfire, Boże, Hextech ze strony Filipa zaczyna go kontratakować.
Ale też chcę zagrać do przodu.
Świerku kontratakuje. O, bardzo ładnie, może Filip... Nie, wziął apteczkę.
Filip pobiegnie do, do apteczki. Świerku robi to samo, ale niestety Filip jest troszkę szybszy niż on.
A, misnął się z dzidy.
Aj, to chyba było głupie.
Zaatakował Filipa, oj.
Oj, miniony mogą pomóc.
Świerku już nie ma many. Aj, Świerku.
Aj, bariera! Bariera, odpal barierę! A nie, on nie ma bariery, zapomniałem. No, matko.
Świerku zginął.
Tak, masz rację, gdybym miał tą barierę, to byłoby lepiej dla niego.
No właśnie, ten, przez tego Ignite'a, no nie? To było, to było trochę nieprzemyślane, ten, e, ten heal.
Oho.
No, a mogłeś się zaklęć się ten, potoczyć. Ta walka.
E, mag... E, ta, e, tak, L O jeden dwa trzy P L zapisałem. E,
Hmm.
dobra.
Typowe dla Filipa, że zaczyna wariować.
<laughs> Tak.
Jak wygrywa.
No.
A jak dostaje w dupę, to płacze.
Świerku dwa. Świerku... O! Coś tu jest.
Tu się chyba tak, heksy.
O, dał, dał slowa, użył Hextecha. Świerku mimo tego dalej bija Filipa.
No ale chyba zginie. O matko, o matko, daj spokój.
Zginie, nie zginie. Aj, ta trzy. Naprawdę, znowu zabił.
No a Świerko zaczyna niefajnie gridzić. No to już chyba jest jednak <clears throat> przesądzone, kto wygra.
<laughs> Akt desperacji.
Akt desperacji, G G. No tak, G G, była całkiem fajna gra.
Szybko agresywna.
Mhm, tak jak mówię, te runy, to, to że nie ma tych run, to daje na początku taką fajną... Um, tą...
Rozgrywki.
Um, no, że, że jest wyrównanie, nie?
Na równym poziomie.
Nie ma tak, że wiesz, że ktoś ci dominuje na samym początku.
No, pięć tysięcy armora samych run.
Eee, na fin dwa jeden dwa jeden ja zbieram, ale jest już wystarczająco osób. Bo weź pod uwagę, że jeszcze ja i Igor chcemy <laughs> zagrać.
Ja też chcę zagrać, hello. Hello.
Ale ty masz szlaban.
No co z tego?
<laughs>
<laughs> To u mnie nie ma.
Win! <laughs> O dobra, dobra, znowu się Świerku bije, znowu coś... Znowu coś chcę jeszcze ugrać.
Jebdzi to, ao!
O, ale mi, ale się misnął.
No. Ale tak by nie zabiłem, nie jest pod A P.
Nie wziął poprawki na wiatr.
No wiem.
Wiaczycho.
<clears throat>
Czy Filip znowu zginie, czy Świerku znowu zginie? Zabił.
Wow! No to Filip troszkę zaprzeholował. Okej. Wydaje mi się, że chyba już i tak e, znamy wynik tej, tego meczu. Chyba, że się Świerku jakoś...
Ale dostał golda, świerku.
O matko, Driver Max, no, a driver's available.
Ale ludzie, nic nie szkodzi, jutro też będziemy streamować, jutro także można za, z nami zagrać Arama. Po prostu zapiszcie nasze niki, ja tam u was... O, Igor Driver Max.
Wiecie przecież, że mogę, możemy zagrać jeszcze więcej niż jednego tego Arama. Jeśli będziecie jeszcze siedzieć, to nie ma problemu, no Boże. Możemy zagrać jeszcze po, za tą godzinkę niecałą.
Także, ale musicie siedzieć, no. <laughs> Jak wam się chce, to proszę bardzo.
E, na czacie podałem wam niki wszystkich osób, co tutaj siedzą, siedzą tutaj na Skype'ie. Pomagają w komentarzu i ogólnie. Ogarniać całe, całe to bydło, jeżeli jakieś jest. No tak, już podałem, już podałem.
Także jeśli chcecie zagrać tam po tej ten, to nie ma problemu, tylko musicie potem... O, Świerku!
Cicho, Filip zginie, nie? Postawił barierę.
Świerku jakoś... O, daje sobie radę powoli.
O, bardzo ładnie, Świerku.
No, ciekawie się zaczyna robić. Zastanawiam się, dlaczego on tak go zaczął cisnąć. <clears throat>
Może prze, przez Hextecha?
Wiesz co? Wydaje mi się, że powoli chyba musi troszkę...
Czy to...
To, to jest Jack tego nie pomaluje. <laughs>
<laughs>
<clears throat> Nie, ale wiesz co? No właśnie, on musi tego. On musi chyba jakiegoś resista założyć. O właśnie! Zaczyna się troszkę bardziej defensywnie składać. A na razie widzisz, poleciał na full offensive.
A zobaczmy, jak tam stoją w goldzie po tych siedemnastu.
Mhm, reggae Apple kropka p l mnie dodaje.
dziewięć sześćset dla Nidalee, osiem dwieście dla Jaxa, z czego Jax ma dwa trzysta w kieszeni. Aha, też informacja, ja, to jest już ostatnia dzisiejsza walka i one wszystkie są nagrane i będą na kanale. Ja już podaję ten link, żeby...
<laughs> Jaka perfidna.
To?
Jaka perfidna reklama swojego kanału.
Mhm.
Nie reklama. Boże, co to się tu włączyło? Boże.
Ho, ho, ho. Justin coś próbuje.
<laughs> Perfidna reklama kanału. Bitch, please. Jakby to była perfidna reklama kanału, to wiesz, co bym kazał ci zrobić?
No.
Pamiętasz, jak wczoraj testowaliśmy i robiłeś te napisy, które się posuwały, nie?
O, aha, i Filip zgarnął flagę, fraga tutaj przez tego Ignite'a.
No właśnie, widzę.
No, dokończę.
Już Ignite'a Filip zginął.
Mhm.
No, pamiętasz jak wczoraj...
Dobra, e, że ci przerwę jeszcze. E, ile nas będzie?
E, dziesięciu.
No to domyślam się, ale u nas będę ja, Pager, muzykant, Kirex i...
Ja.
Igor, ty, znaczy Igor, no, Kirek, ty nie grasz, ty masz szlaban.
Zamknij ryj, gram.
To kogoś będziemy musieli wypieprzyć z widowni.
Nie kończ, kolego. Hmm. To mają trzydzieści minut, mają do trzydziestej minuty, nie wiem dlaczego.
No, dwanaście.
Dlaczego on ma tego nie kończyć?
Kończ waść wstydu oszczędź.
Ale miniony chcą. <laughs> No może jak się Filip zaraził i musiarskim humorem.
<laughs> No, tutaj macie link, gdzie będą wszystkie te walki. Eee... No.
Więc to, to się zaraz skończy i zagramy sobie Arama dyszkę. Tutaj jeszcze Świerku próbuje cokolwiek ogarnąć, ale dzida. Jego Nexus jest już o, na granicach wytrzymałości, mimo tego jeszcze próbuje ten zabić Filipa, co nie opłaci się.
To już jest koniec.
Czuję, że ten Filip się...
Okej, koniec.
A, koniec, dobra. Już się przestraszyłem, że direct kamera mi coś tam...
Ale...
A to koniec, G G W.
Ale i tak, Świerku jednak, dobrze.
Nie było źle.
Świerku to i tak legenda.
Ale, ale, ale przy- przynajmniej się skupił na zabijaniu, jechał cały czas na tą Nidali jak...